Cześć, witajcie w uszach dłoń wam Yetem i zapraszam na kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy Battle Realms. Przygotowałem sobie armię, znaczy ponumerowałem wszystkie jednostki. To jest armia oczywiście 1 do ataku bezpośredniego, armia 2 do wsparcia z odległości oraz niszczenia budynków oraz armia 3, czyli armia lecząca klasycznie. Tu taki typek sobie zostanie taki na wszelki wypadek. I tu jeszcze jedna gejsza się tworzy, która wzmocni armię 3. I tutaj nie wiem, czy nie postawić jeszcze jednej wieżyczki, która by wspierała te dwie z przodu. Tutaj na przykład, nie? To teraz tego momentu tutaj już byłbym bezpieczny. Musiałbym się chronić tylko z stąd. No ale dobra, to jest armia 1 i cel na dzisiaj to było zajęcie tych umocnień tutaj na górze.
Sizzling!
Więc to teraz próbujmy zrobić. No i to jest spoko. Tutaj już łuczniki zaczynają strzelać w górę i to jest fajny moment. Bo jeżeli wy dacie radę tutaj postrzelać, to oni tutaj się wypieprzą i uciekną spod tej wieżyczki.
Forward!
To teraz trzeba będzie jakieś jednostki wysłać bardziej do przodu. Jednocześnie cały czas pamiętać o budowie i szkoleniu. Fuck, tu jest naprawdę spora armia tutaj wyskoczyła teraz, jak w chwili konopi. Armia 3 to powinna leczyć, a nie wdawać się w bójki, kurde.
I follow.
Ej, straciłem całą armię 1, bo mi tu wlazła gdzieś głupio.
For the clan!
Ale nie, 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 to tak nie będzie. Ja tak tego nie zostawię. Lord. Ja się na to nie zgadzam. Tracić całą armię tak głupio. Zróbmy to jeszcze raz. No tak, mam tu save'a przed tym, jak tą armię policzyłem. To jest armia 1.
Agreed.
Ty jesteście armia 2. Tu się gejsza nie szkoli. Ty się jeszcze tu budujesz. To armia 3 to jest jedna gejsza, a ty miałeś na smoka się zrobić.
Yes.
Ty tu miałeś jeszcze to ulepszyć.
Yes.
Dobra, ruszmy się trochę. I zrobię trochę dywersję małą.
I follow.
Mianowicie, bo tutaj łucznicy dają radę strzelać już tu w górę. I ja tu jak największą armię chcę ściągnąć na dół.
I'm smoking! Ready to burn!
O, i teraz armia schodzi mi na dół.
Of course.
I teraz łuczników do tyłu, łuczników do tyłu.
I właśnie.
Make
I oni tutaj wyskoczyli i też chcą nas wyciągać.
going.
No i gejszę straciłem, bo się w głupią bójkę dała.
Certainly. I'm going.
Kurna, czemu wy się nie słuchacie mnie?
I'm smoking.
Do tyłu. Straciłem łucznika jednego. Naprawdę spora armia do rozwalenia. Trzeba naprawdę... I tu jeszcze ci samuraje głupi to twierdzą, że a, to jak mam łuk, to jestem mocniejszy, jak strzelam. To jednak zdobywanie tego wzgórza chyba od dołu to nie jest dobry pomysł. Mają przewagę strzelecką. I zanim ja tu podejdę z tymi jednostkami pod wzgórze, to oni mnie już pozdejmują.
I'm after them.
No i teraz wejdę tutaj, ale oni mają tu armię. Dobra, nie, to tak też nie będzie. Trzeba zrobić mocniejszą dywersję. Trzeba zrobić mocniejszą dywersję, to taką, żeby te jednostki się mnie kurwa słuchały, bo to jest jakaś masakra to, co one wyprawiają.
For the dragon. Uh-huh. Right away.
Armia 1. Armia 2. Armia 3.
I'm off.
Ty szedłeś na leczenie.
Over there.
I zrobimy coś takiego.
I have focus.
Ja wyślę jednego łucznika, żeby wtedy tu stanął.
It shall be.
O, zaczął strzelać. No i ty co strzelaj, ten typ w ciebie nie może, bo nie ma takiego zasięgu. Zobaczymy, czy ktoś do ciebie przybiegnie. A jak nie, to zawsze jesteśmy jedna jednostka do przodu.
With bow in hand.
Idźcie mu tam pomóżcie. Trzeba zrobić większą armię łuczników. Bo patrzę, że ci łucznicy z tym zasięgiem to jest po prostu
Yes, sir.
władza. I nie trzeba im atakować, kazać jednostek, tylko kazać się ustawić w dobrym miejscu.
On target.
O! I teraz do tyłu.
It shall be.
I teraz wy się cofacie.
On target.
I taka jest robiona dywersja.
It shall be.
Tylko teraz oni też robią dywersję i to trzeba pilnować tych jednostek i kazać im się cofać do tyłu.
Over there. I move.
O, i teraz można zaatakować. Wtedy wysłali tylko część armii. A ja tu jestem cały, no.
I'm going.
Czy ja coś straciłem? Jednego łucznika chyba straciłem.
Ale z tych łuczników to ja zaraz podzyskuję, bo chcę jak najwięcej teraz wyszkolić.
I follow the dragon. Yes, sir.
Bo to podejście pod to wzgórze to jest jedyna opcja.
I follow your.
I zmniejszmy tą prędkość do... A to była najmniejsza prędkość! I się tyle działo, czy mi się coś mi tutaj poprzestawiło się. Tutaj jest jeszcze łucznik. Ale z armii straciłem tej, którą zategowałem. To wezmę, zrobię jeszcze tak, że wasza dwójka, czyli ty, ty i Kazan, to będziecie armia 4. Powiedzcie sobie tu poradzicie. Armia 4, armia łuczników to będzie armia 2, a gejsza armia 3.
Certainly.
I armia łuczników musi umieć robić dywersję właśnie pod ataki pod wzgórze, strzelanie i ucieczkę, nie?
Focused and steady.
Macie przewagę tym, że macie zasięg.
On target.
A tutaj strzelanie pod górkę to jest...
Take aim!
O. Zobaczymy, czy rozwalicie tego maga, czy na przykład przybiegnie armia. To trzeba będzie wycofać. Już biegną, nie? Już biegną. I teraz do tyłu, teraz do tyłu.
It shall be.
Trzeba odpowiednio wcześnie kazać wam się wycofać, żebyście nie weszli.
Certainly. On target. I have focus.
Jak wy wejdziecie w taką walkę wręcz, to już jest po ptakach wtedy.
Yes.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
No.
Over there.
Jesteście głupi. Te niektóre jednostki się mnie nie słuchają do ciężkiej.
Sizzling!
Agreed.
N.
With bow in hand.
Okay.
Ongoing.
Jak jesteście na N kliknięci, to nie powinniście wtedy już nic
On target.
klikać. Tak, bo teraz jesteście w trybie ground. Jeśli jest zasięg, ale odpowie na atak. O! I teraz już mnie, no i teraz się wycwaniłem, już mnie nie będziecie wyciągać tak głupio, bo mam jednostki w trybie defensywnym.
With bow in hand. Arrows ready.
I szkolimy więcej łuków.
I follow the dragon. Yes, sir.
Bo tych walczących wręcz mam sporo, a ci łucznicy, jeżeli mogą w taki sposób tutaj wychodzić.
Empty the mind and seek the target.
Głupie, głupie to wygląda, głupio. O, a ten pobiegł właśnie tam.
On target, it shall be.
Dlatego nie mogę im kazać atakować jednostki, a co najwyżej stać w miejscu i strzelać to, co macie zasięg.
Certainly. It shall be.
Z tego typa nie ma tu zasięgu, musi być trochę dalej.
Certainly.
O, ty tutaj masz zasięg.
I have focus.
To też czasami jest tylko, że jeden łucznik ma zasięg, następny już się tak ładnie nie ustawi, żeby móc strzelać.
Dragon, guide my arrows. Take aim. We enter the storm. Arrows ready.
No i ten już tam pobiegł.
It shall be.
Dobra, wy tu już nie macie zasięgu, nie ma was co tutaj.
With bow in hand.
O, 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 o.
I have focus.
Face your master!
O, o.
Certainly.
Charge! Attack! Moving! For the dragon!
Straciłem łucznika, ale jeśli chodzi o armię wręcz, to jest chyba dobrze. Straciłem samuraja jednego. No i teraz
On target.
wszystko do tyłu, wszystko do tyłu.
Fire me up!
No, ty jesteś poza listą.
I follow the dragon. I go.
Trzeba będzie zaraz poprawić tą listę.
My heart to yours.
A teraz tak. Łuczników jest trochę więcej.
It shall be.
Armia 4 to w ogóle wy się stąd wycofajcie, ucieknijcie stąd.
Sizzling, of course.
Tutaj szybko szkolenie.
I follow the dragon.
Ryżu jest sporo, więc jakiś też dwóch do szkolenia.
Yes, sir. All right.
Co ja mogę zrobić? Tu już było ulepszone. Chemicy, powder kanonierzy, tutaj włócznicy, tutaj chemicy. No nie mam nic już ulepszeń, mogę gejsze ulepszać. To gejsze ulepszyjmy. Wy się tu ustawiacie teraz tak. To jest ta armia, ty, ty, ty i ty, armia 1, wy stoicie. Armia 2 i wy robicie akcje dywersyjne, próbujecie tutaj coś strzelić i uciec.
With bow in hand. It shall be. With bow in hand.
To ten problem, że jak tutaj się jednostki magowie poustawiają, to ja jestem w dupie, bo mają przewagę wysokości.
Focused and steady. With bow in hand.
Zanim ja do nich dołączę, coś zrobię, to...
Focused and steady.
O, i teraz armia biegnie, nie?
With bow in hand.
I teraz się wycofuje.
I have focus.
Wycofujecie się, zanim wezmą was w atak wręcz. I cała armia wychodzi. I może się uda ich wyciągnąć tutaj właśnie pod bliżej naszej wioski.
Certainly.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Ty se możesz tutaj stać, łucznicy to załatwią. Nie wyciągniecie mojej armii zbyt szybko. Jeszcze nie, ty se tu stój.
The wind is against you.
Teraz, teraz do ataku. To jeden problem, że jeden gościu wlazł bezpośrednio w armię. To był jeden problem.
Yes.
No, to na pewno stąd wszystko chce iść tutaj. To nie podlega dyskusji. Wszystko, co włazi tu, leci tam. Ryżu mam sporo, bo sobie odłożyłem. O, łucznicy, jeżeli te jednostki stoją, się nie ruszają, to łucznicy robią robotę już, nie? O. Teraz te jednostki się ruszyły. Stać w miejscu mnie. Zero biegania. Jakich łucznicy się przydadzą. No, tu już jest jakiś pomysł, żeby tą jakąś główną armię ich powyciągać, porozwalać.
On target. Certainly.
Tutaj tu coś łaziło.
Take aim!
No ja mam przewagę liczebną na takie coś, więc nic mi nie zrobisz.
On target.
Nie wiem, czy nie za daleko wybiegam, bo te jednostki nie zdążą wrócić się w razie ataku, ale myślę, że sporą część armii to ja już rozwaliłem.
Focused and steady. Certainly. On target.
A jeżeli serio, ja na przykład na ten budynek moi łucznicy mają większy zasięg niż on.
Certainly. We enter the storm.
Tutaj jeszcze zacznie się podpalać jeden. Dobra, i już cofka, wycofka, już do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
On target. Focused and steady. On target.
Jesteście za daleko strasznie. Biegiem!
With bow in hand. Certainly. On target. I have focus.
Czemu wy nie biegniecie? O.
Certainly.
No, chodźcie tu.
On target.
Chodźcie tu, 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 już, już, do tyłu.
With bow in hand. It shall be. Certainly. Focused and steady.
For the clan!
Teraz armia do przodu, idź.
Forward!
Jak granie z idiotami.
The tree! For the dragon!
Dobra, tutaj was ustawię. Jednego łucznika straciłem, to przyda się go nadrobić.
I follow the dragon.
Dawaj tutaj.
Forward. I follow your lead.
Czemu nie biegają, nie wiem. Coś się zepsuło. Nie chcą biegać. Dobra, ale mam trochę większą armię. Mam też tych jinów, to ulepszę sobie te gejsze.
Teraz wy wszyscy jesteście armia, oprócz ciebie.
Lead the way.
Jesteś jedną gejszą tutaj tylko? Nie ma drugiej?
Moving.
Może zginęła znowu.
Lead the way. Yes.
Dobra, to zaraz to ogarniemy. Jakąś jedną gejszę. Łuczników troszkę się powiększyła ilość.
Certainly.
No i robimy kolejną akcję. Chyba żeby was... Nie myślę, na razie jeden łucznik z podpalającymi strzałami wystarczy. No może nie w momencie, w którym ty jako jedyny strzelasz.
Mind focused. Dragon, guide my arrows.
No zobaczmy, ile jesteście w stanie ich rozstrzelać, zanim te jednostki, które walczą wręcz, do was podejdą. Ten jeden już nic nie zrobi, bo jest na czerwono. Ten jeden nie żyje i tego jednego. Też ta armia była na tyle głupia, że ci przeciwnicy, że szli sobie z buta zamiast biec na pełnej.
I follow.
The wind is against you.
Teraz do tyłu jedynka wchodzi.
Charge! Face your master!
No i zaatakował gejszę. Zaatakował gejszę. Frajer głupi. Jedynka stoi. Trójka tutaj.
Lead the way.
With bow in hand.
Dwójkę trzeba jakoś bardziej zebrać do kupy.
Certainly.
Idziemy dalej z tymi dywersjami. Mam sporo chłopów do wytrenowania, to zaraz się nimi ogarniemy.
Take aim!
Co tu się... To mnie to atakuje.
Empty the mind and seek the target.
Tutaj mnie atakuje. Ojejku, no!
On target.
Agreed.
Szybko, jedynka, jedynka do ataku. Bo mi rozwalał wszystkich
Attack!
Certainly.
łuczników. Zacznij mi od lasu mnie zacznij.
Over there. Face your master!
No tutaj, tu. Najpierw. Ochronić łuczników mi proszę.
For the clan!
To też jest taki problem, że ja steruję całą armią.
I move.
Ile straciliśmy łuczników?
Agreed.
Dwóch, trzech. Tutaj armia. No i nie mam łuczników już, no.
On target.
Zaatakowali mnie z lasu jakiegoś. No ale... Dlaczego ci debile... Każę im atakować jednostki, a ci debile strzelają?
Over there.
Macie tu stać.
Going.
Teraz tak, zajmiemy się troszkę szkoleniem, bo to odpuściliśmy.
All right.
Przyda się nadrobić tylko dwóch?
Yes, sir.
Sporo tutaj jednostek już nic nie robi. Tutaj podlewanie to już wystarczy mniej, bo aż tak tego ryżu nie zbieramy.
Yes.
To podlewanie było zdecydowanie za dużo ludzi.
Yes, sir.
I do ryżu też wystarczy mniej ludzi na razie.
Going.
Jest trochę spokojniej. Łuczników potraciłem, muszę łuczników więcej wytrenować.
Yes.
Mam tych dwóch, czterech łuczników, dobra. To was rozbuduję tutaj.
Certainly.
I ta armia na razie stoi, nic się nie ruszać, proszę. Chociaż mógłbym tutaj zaatakować w ten budynek.
I'm going.
To armię niszczącą budynki podeślę bliżej.
Sizzling.
Okej, okej. 20 minut już minęło, a ja miałem zdobyć wzgórze. Ale to wolno idzie. No ale jak się bawię w takie akcje dywersyjne, żeby jak najmniej jednostek stracić, to tak to potem wygląda, no. To jeszcze dwóch chłopów podlewa ten ryż, to nie ma to podlewać, tutaj podlewa typek.
I follow the dragon.
Nie, ty na łucznika, potrzebuję łuczników więcej. Dobra, tutaj jest ci łucznicy wyszkoleni.
Focused and steady.
Biegniemy tam. Dobra.
Certainly. On target.
No ale jeżeli te jednostki są ustawione na motyw nie odpowiadaj, nie biegaj za przeciwnikiem, to to jest święty spokój. I oni już mnie nie wyciągną. A ponieważ ten gościu tu biega, to znaczy, że zaraz tu jakaś armia spora wyskoczy.
I have focus.
No właśnie, już to widzę, jak mnie tutaj biegną.
With bow in hand. Certainly. The mind is focused.
Dobra, oszczędzę ci tego biegania. Odpalmy to podpalanie i zniszczmy ten budynek.
Dragon, guide my arrows.
Mam większy zasięg niż on.
It shall be.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
With bow in hand, it shall be. Focused and steady. I have focus.
Blood and honor!
Dobra, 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 święty spokój.
Yes, sir.
Ty tutaj. Jeżeli dobrze myślę, to ten budynek powinien się spalać już powoli.
Arrows ready.
Take aim!
O, nie ma już tego budynku, spalił się.
Arrows ready!
Dobra, to powinienem móc
Take aim!
wysłać tutaj armię 1. I armię 4 do burzenia budynku.
For the clan! Face your master!
I wzgórze zdobyte. Ła! Zajęło mi to troszkę więcej niż się spodziewałem. Ale się udało.
Charge!
Gejsza, spadaj stąd. A was łuczników wyślę tutaj głębiej.
It shall be. Focused and steady.
Teraz mogę was od dołu atakować. I tutaj biegnie armia na mnie. Tylko wy sobie nie powinniście poradzić. Tutaj idzie spora armia, ale myślę, że jeżeli dobrze to rozegram, to sobie oni z tym poradzą na spokojnie. Nie ma zasięgu. Serio?
Over there.
Wszyscy tutaj. Ech.
I follow the dragon.
O, tu już ładna armia w międzyczasie powstała nawet.
For the clan!
No dobra, zdobyliśmy te wzgórze.
Agreed.
A to oznacza, że ogólnie to chyba nawet i ten półwysep mogę uznać za spokój. Tu nie wiem, co z północy jeszcze może iść. Przyda się tam przebiec. Ale to już zróbmy tak na szybkości, wszystko, żeby zbadać, czy tutaj na północy jeszcze są jakieś zabudowania.
Over there.
Tu jest jakaś wieżyczka.
Blood and honor! For the clan!
No to już rozwalimy to na szybkości. I to tyle stąd, nie?
Forward!
Tu jest kolejna wieżyczka. Dobra, to już się nie bijemy. Ja stąd się wycofam.
Over there.
Wyślę tam łuczników.
Certainly.
Przyda się jeszcze jedna gejsza. Nie wiem, czy mam jedną, czy dwie. I te jednostki
Yes.
stąd przesłać dalej. Albo tu niech stoją, chronią wioski na razie. W tej wiosce nic się nie dzieje. Jest sporo surowców nazbieranych, ale nie chcę tutaj. Wy dwaj podlewacie. W sumie starczy, nie? I tutaj nie wiem, co z tymi jednostkami robić. I dziękuję bardzo za uwagę, a w kolejnym odcinku mam nadzieję, że o tą trzecią wysepkę zdobędziemy. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Battle Realms.